Jesteśmy przy bazie ratowników w Rewalu. Dlaczego SANEPID zamknął tą bazę?
Ponieważ warunki techniczne, które tutaj panują, jeżeli chodzi o spanie i żywienie, nie spełniają norm sanepidowskich i w ten sposób nasza baza z dniem dzisiejszym po prostu nie istnieje, została zamknięta i mamy termin do jutra wyniesienia się z bazy.
Jeżeli chodzi o bazę ratowników w Rewalu, została zawarta umowa z firmą Asekuracja na okres 8 lat. Umowa została zawarta w 2008 roku i ratownicy we własnym zakresie mają utrzymywać stan, jeżeli chodzi o bazę ratowników. Dostali tą bazę, mieli wyremontować na własny koszt i utrzymywać ją w stanie cały czas, w którym nadaje się do eksploatacji dla ratowników.
Gdzie będą spać teraz ratownicy?
Tego nie wiemy, kombinujemy nad namiotami, nad innymi rzeczami. Powiem tak, dostałem rozkaz od szefa, polecenie opuszczenia bazy. Ja jako ratownik wodny ochotniczy nie opuszczę tej bazy. Będę tutaj i będę na plaży, ponieważ podpisałem umowę i nie dam się stąd wygonić.
Co SANEPID zauważył złego w tej bazie? Dlaczego ją zamknął?
Proszę spojrzeć na okna, proszę spojrzeć na w ogóle styl tej wykonania. Mieliśmy mieć remonty, mieliśmy mieć wszystko przygotowane na ten sezon, jednakże gmina te swoje decyzje chciała wprowadzić dopiero w połowie lipca. Nie pozwolimy na całkowity remont bazy prawda, w środku sezonu.
W tym roku rzeczywiście zgłosili się, że stan jest, że jeżeli chodzi o stan, jest opłakany bazy ratowników. My w tej chwili część ratowników dowozimy do Pobierowa i mieszkają w dosyć solidnych warunkach ratownicy.
Czy gorsza kondycja ratowników z powodu tego zamieszania odbije się na bezpieczeństwie plażowiczów?
Jak najbardziej odbije się na bezpieczeństwie plażowiczów, ponieważ musimy zredukować liczbę osób pracujących na plaży do minimum, żeby ponosić jak najmniejsze koszta, ponieważ teraz jeżeli my będziemy musieli zostać tutaj, a czy musieli, my chcemy tutaj zostać, musimy to płacić za własne pieniądze. Niestety nie jesteśmy w stanie opłacić całości, niestety nie jesteśmy w stanie chronić obszaru poza plażą strzeżoną. Zrobiliśmy to przez 7 lat i przez 7 lat było zero utonięć. To teraz, nie znam się na przepisach, ktoś tam od góry nie zatwierdził tego, nie wyremontował nam bazy i przez to właśnie waży o życiu ludzkim.
Jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, to zgodnie z umową ratownicy są zatrudnieni na plażach i tu nie ma mowy o żadnym zagrożeniu o bezpieczeństwo turystów na plażach. Także tu tylko chodzi o warunki sanitarne najprawdopodobniej i bazy ratowników. Nic poza tym, a bezpieczeństwo jest zachowane.
Dlaczego przyszedł pan do Rady Gminy Rewala?
Przyszedłem prosić o pomoc w sprawie związanej z dnia wczorajszego, gdzie urzędnik sanepidu nakazał nam opuszczenie pokojów, które według niego nie nadają się do zakwaterowania. No, przyszedłem z pomocą, żeby urzędnicy w gminie nam pomogli zbadać tą sprawę, zobaczyć, o co chodzi.
Przeczytali protokół, pani sekretarz gminy przeczytała protokół, ma się skontaktować z prawnikiem tej gminy, obiecali nam pomoc. Według pani sekretarz w tym protokole nic nie ma na temat opuszczenia bazy przez ratowników. Natomiast z ust urzędnika wczoraj sanepidu padło stwierdzenie, że ludzie mają nie nocować.